Siemano, z tej strony Arvuti, ja dzisiaj pokażę wam wczorajszą przebitę do, do naszej gildii. To tak, ta przebita była na ny. Ogólnie przebijały nas dwie gildie, Wetka i, i te Sanf w trzynastej topie aktywności. I w sumie dobili się do serca, ale nie podbili, bo nie potrafili, no i zostali rozwaleni ogólnie. Wygraliśmy na kile, na wszystko. Tu jest wczorajsze ich miejsce. Tak się jakoś bawili. Chyba na dole jeszcze. No, tak wyglądał ich pokoik, tu regeneracja ogólnie była, dlatego dziury nie ma. No i tu jakaś beczka była, w sumie nie potrafili nikogo tutaj wknokać. Tu jakiś cave'ik. Tutaj byli steve'ki murowane, żeby nie uciekali przed nami. Tutaj tak samo. No i ogólnie było chyba sześć versus czternaście. No tak jak mówiłem, już wygraliśmy. Jest kozacko. Zero śladu po ich wbicie. Tylko ranking wzrósł. I w sumie tyle. Dzięki za oglądanie. Widzimy się jutro. Pozdro.